Wiesz, epizodzik.
Jak właśnie zachować zdrowie psychiczne w takim zawodzie? Jak mieć ten taki komfort pracy, tego właśnie, że nawet jeżeli w tobie coś zostaje, to żeby cię to za bardzo nie obciążało. Jednak też sama ta praca, o czym może warto wspomnieć, jest trudna.
Myślę, że właśnie przez to, że my kompletnie tej rutyny nie mamy, to można sobie warto znaleźć taką rutynę w życiu. Zobacz, no inni ludzie właśnie chyba robią tak, że jak sobie, no nie wiem, może nie, ale jak sobie idą, tam mają tą rutynę 8, 16, 8, 16, 8, 16, to muszą coś później odpierdolić, innego zrobić zupełnie, żeby trochę właśnie wyjść z tego takiego nudnego rytmu. Ja bym w ogóle nie mógł tak pracować, to w ogóle, bo dla mnie, wiesz, każdy też jest właśnie inny, każdy potrzebuje.
No ja próbowałam, ale udało mi się <laughs> przez niecały rok, z czego pół roku byłam na L4.
Nie, no dla mnie to jest... To, że my mamy tak rozwalone wszystko, to mówisz, niedziela, poniedziałek, środa, od 8 do 20, czy w nocy i tak dalej, to myślę, że fajnie jest może znaleźć taką rutynę, jak, nie wiem, może mi to jakoś pomaga podświadomie, jak na przykład moje treningi. Ja mam taką rutynę, wiesz, gdzie ja po prostu wracam na te swoje dobre tory, gdzie, wiesz, okej, taki tydzień pracy mnie rozwali, rozwichruje, a potem sobie wchodzę i wiesz, a propos zdrowia psychicznego, to w ogóle myślę, że się nieźle łączy, bo taka aktywność fizyczna, ja po prostu, wiesz, zakładam słuchawki, idę sobie pobiegać i nagle jestem, kurde, spokojny, schodzi ze mnie cały stres. Oczywiście czasami potrzebuję jednego dnia w ogóle po takim tygodniu, nawet w 48 godzin właśnie, że tam jest mnóstwo też emocji i też gram takie nieraz sceny, wiesz, że po prostu, o Jezu, no po prostu przychodzi niedziela.
To jest serial, w którym Bartek aktualnie gra.
Tak.
Serdecznie was zapraszamy do oglądania. 48 godzin Zaginieni.
Tak jest, bardzo dziękuję. <laughs>